Dlaczego samo badanie laboratoryjne oleju silnikowego w powszechnie stosowanych formach i normach nie może być wykonane bez zakresu przyczynowo-skutkowego? Wprowadza w błąd? Zobacz! Silnik Diesel 3.2 litra, badanie oleju silnikowego po ponad 7 tysięcy km od wymiany oleju, olej 5W30. Patrząc na wyniki samego badania laboratoryjnego według światowych obowiązujących norm ASTM, nie wygląda to bardzo źle. Olej w porównaniu do próbki nowego oleju nie jest jeszcze mocno zdegradowany chemicznie, jest sporo paliwa, a lepkość uległa znikomej zmianie. Jest więcej sadzy, lecz według norm znacznie poniżej progu krytycznego, ścieru metalicznego w badaniu wyszły nieznaczne ilości. Tymczasem już przed wykonaniem badań, dzięki procedurze przyczynowo-skutkowej MyNano, na podstawie dostarczonych danych użytkownik ma informację, że silnik będzie wymagał wnikliwej weryfikacji. Poziom oleju był znacząco ponad maksimum, znaczące przedmuchy ze skrzyni korbowej, poziom mieszanki niespalalny przez silnik spalinowy, wręcz krytyczne zadymienie. Trzykrotne płukanie silnika odkryło prawdę, schodziło bardzo dużo zanieczyszczeń, w tym ścieru metalicznego, sadzy, a wykonanie dalszych zaleceń wykazało, że łańcuch rozrządu jest naciągnięty, wałki rozrządu wytarte krzywki, a wykonanie testu szczelności silnika wykazało poziom wymagający remontu kapitalnego. Gdyby użytkownik nie wykonał badania przyczynowo-skutkowego, a skorzystał z tańszego samego badania oleju, to dokonałby wymiany oleju, wyczyścił dolot powietrza, wymienił wtryskiwacze i dalej użytkował samochód, nie wiedząc, że jego silnik wymaga remontu kapitalnego. Czy tak to powinno wyglądać?